Cześć wszystkim, witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj trochę inna forma, jesteśmy na wyjeździe, dwie ekipy, instalacja do zrobienia, także zapraszam Was, zobaczcie, jak to wygląda od strony praktycznej, jak to od strony montera wygląda. Także dzisiaj zobaczymy i montaż, i trochę na śmiesznie będzie, także zapraszam Cię do odcinka. No to jak przyjechaliśmy, no to rozpakowujemy swoje rzeczy. Już Filip tu zrobił rozeznanie, dogadał się z inwestorem, gdzie będzie inwerter. Jest fajna rozdzielka, tu jest inwestycja na ładnie, czyli wszystko w korytkach, wszystko na pięknie, coś będzie posprzątane. To jest Filip, już rozeznał temat.
Witam. Walizeczka przyjechała już podróżna.
Także zaczynamy działać. Jedziemy ze sprzętem. Trochę tego jest. Tu są magazyny energii. Trochę ich będzie. Jeden ma 5,8 kW razy 4. No to się robi fajna suma. Połać dachu tak wygląda z dołu, czyli będziemy montować na tej połaci, na tej połaci panele. Jest fajny montaż, ciekawa dachówka, dachówka karpiówka, no więc też będzie ciekawie, właśnie uchwyty troszkę inne niż zawsze. No i jeszcze jedna połać z drugiej strony i wszystko to pochytamy w jedną instalację. Instalacja odgromowa, też na to trzeba zwrócić uwagę, czy mamy właśnie tę instalację odgromową, czy jej nie mamy, wtedy trzeba pewne odległości zachować. Pora na wyznaczenie miejsca, gdzie powiesimy falownik, różne przewody, DC. Jest trochę ciasno, ale jak ktoś to gadał, jak się popieści, to się wszystko zmieści. Także tak wyglądają magazyny energii. Tu jest matka, no i trzy córki.
Córki.
Prześwit na drugą stronę. Zamkniemy to w korytku. Pięknie będzie. No i co? Tu powiesimy inwerter.
To jest fajne.
No, nawet nam do twarzy, ty.
Mm.
Nasze kobiety muszą być z nas dumne, nie?
Ja, do twarzy z robotem.
Blacha.
Blacha i jak ona się tu koresponduje z tym, nie? Co? Przejażdżka jeszcze detektorem? Czy czujesz to?
Dawaj.
Wibrację, energię?
Jak mamy narzędzie, to użyjmy narzędzia. A tu mamy jakieś lepsze chyba kołeczki, co?
Te albo te.
Teraz by było potrzebne, żebyś podtrzymał odkurzacza. No więc tak wygląda ten inwerter, tak wygląda od dołu. Wentylatorki, przewody DC, tu będą baterie, wyłącznik DC, to jest też fajne, że możemy rozłączyć sobie wszystkie DC. Ostatnie szlify. Korytko, w tym korytku pójdą kable wszystkie.
Tu kwiatki namalujemy jeszcze, ja.
Tomek mówił, że faktycznie, żeby się uczyć, że miał się uczyć i iść na studia, ale czy ja wiem, czy to jest zła robota? Fajna robota, słońce świeci, Tomek opalony. To prawda na budowlano, ale...
No czyli co, zobaczmy, jak poszły prace. Teraz jak pięknie już skończona instalacja, to przestało padać, nie? Tak to właśnie bywa. Ale efekt jest. Tu jest jedna połać, jest też druga połać, więc tak to wygląda. I jest trzecia połać, więc mamy trzy połacie, instalacja fotowoltaiczna z magazynami energii, rozłącznikiem, czyli napięcie nam nie wchodzi do budynku. Tutaj widać, czyli tu nam rozłącza panele i napięcie nie wchodzi do budynku. A takie rzeczy nawet tu robimy, czyli ponownie składamy kostkę po przeciąganiu tak zwanego druta, nie? Teraz robimy zasilanie awaryjne, tak? Więc trzeba drugi kabel, żeby było zasilanie w domu. No dobra, Filip, pokaż w takim razie wszystkim, na czym polega awaryjne zasilanie.
Oficjalnie końcówka, tak?
Tak.
Generalnie zrzucimy sobie tutaj tylko tak na krótko zasilanie.
Czyli co, symulujemy, że nie ma napięcia w sieci i... A my napięcie mamy.
Długo, te 5 sekund. No i jest.
Więc na tym właśnie polega awaryjne zasilanie. Wszyscy nie mają prądu, a my mamy. Test skończony pozytywnie, tak? Czyli co? Mamy to, tak wygląda inwerter, tak wygląda rozdzielnia. W tym przypadku są styczniki montowane, zabezpieczenia, AC, DC. No i jest coś ciekawego, czyli Data Hub. O, sterowanie całym domem, budynkiem, różne możliwości, od zależności od pogody, ładujemy, rozładowujemy magazyny, od ilości energii. No ma to sporo, sporo, naprawdę sporo możliwości. Można zaprojektować, jeżeli coś się stanie, no to wtedy wykona coś. Jest również zasilanie grzałki, czyli możemy sobie nadwyżkę prądu właśnie zasilić grzałkę do ciepłej wody użytkowej. Gdy napięcie będzie za wysokie, no właśnie taki Solax Data Hub ma takie możliwości. Pokażemy też w aplikacji, jak to wygląda, także możecie sobie w następnym odcinku zobaczyć też, czy shorcie, jak to wygląda fizycznie, to projektowanie scen i co Solax funkcjonuje. Co prawda na dworze ciemno, no ale my awaryjne zasilanie mamy. Jeszcze pokażę baterie. Baterie są tutaj, matka oraz trzy baterie. No, trochę tego jest. Także gotowe, my się zbieramy.